Witam Ciebie, widzu, na pierwszym filmie na tym kanale.
Want to be.
Będzie to film trochę bardziej testowy. Będziemy sprawdzać jakość dźwięku, jakość yy, grafiki, tak, wideo. Czy da się to oglądać. Będę wdzięczny za wszelkie komentarze yy, co do poprawy, co mogłoby być lepiej.
Introducing your champion. Try not to blink. You may miss me.
A teraz zapraszam do oglądania gameplayu.
Going to explore over there.
Dobra, wylądujmy sobie szybko. Spróbujmy wyłapać jakąś broń, jakieś kille na starcie. Bez obijania się. Lecimy. Mozambik, no. Klasycznie. Kręci się gdzieś tu jakiś gagatek.
Gotta hop up here. Select fire.
W smoku stoi.
Reloading.
Dobra, mamy killa.
Enemy down.
Zamieniłbym sobie jeszcze tego shieldzika, bo tu był na górze, ile pamiętam. I lecimy dobić wariata. No, troszkę się z nim tu pobawiłem.
Reloading.
Tylko P dwadzieścia dwadzieścia miał. Co chcemy stanowczo.
Let's go this way. I could use that.
No wyłaź, wyłaź.
Getting shot at. Opening fire.
Chcemy pomóc Cibiemu.
Taking shots. Enemy down.
Kurczę, przez tą przerwę zacząłem wolno lutować. Trzeba będzie nad tym popracować na najbliższych dniach. Jest taki pierwszy mój, jeden z pierwszych moich gameplay po około chyba miesięcznej przerwie od Apexa.
The ring's closing in one. We're not very close.
Także zobaczymy, jak to będzie, bo najlepiej już na pewno nie jest. Nie trafiam tych strzałów jednak.
Reloading.
Się schowała w krzaczku.
Reloading. That was the last one. Extended light mag here. Level two.
Też musiałem zmienić ustawienia ze względu na aktualizację. Mam dość specyficzne ustawienia pada tutaj, ponieważ gram na zwykłym padzie, musiałem sobie jakoś to wszystko sensownie poukładać.
Recharging my shield.
Też będzie trzeba się do nich jeszcze przyzwyczaić, ale myślę, że, że będzie ok.
Patching myself up.
Dobra, lecimy dalej, nie, nie będziemy tu czekać na naszego ziomeczka. Lecimy trochę za jakimiś killami może.
There's a jump tower over there.
Żeby to też się w miarę przyjemnie oglądało, mimo że to, to jest tylko wideo testowe, to coś fajnego wypadałoby tu pokazać. Wydaje mi się, że tu Wingman na ziemi, tu na budynku leżał. Nie, Prowler. Ktoś też tu strzelał do cargo bota.
Let's explore this way.
Tak mi się wydaje bynajmniej. Aczkolwiek mógł to być mój teammate. Tak też chyba było, jeszcze się rozejrzę.
Shot a cargo bot.
Okej, stabilizer złoty. Zawsze fajnie.
I wypadałoby lecieć dalej. Jest tam ktoś. O właśnie.
Hostile spotted.
Strzelił sobie cargobota. Zaraz go tutaj dojedziemy. Szybciutko. Jest kostik.
Firing.
Poleciał gaz.
You're in view of the enemy. Getting shot at. New kill leader.
Dobra.
Reloading.
Fioletowy shieldzik.
Down. One squad closer to winning.
Zawsze coś przyjemnego. Magazynek fioletowy to jest fajna sprawa.
Syringe here.
I już nas tu strefa goni. Trzeba mu chyba portal zrobić, bo on pójdzie lutować, znając życie. Tak jest.
Punching a tunnel.
Zaraz go z tej strefy wyciągniemy.
Placed.
I szukamy dalej przeciwników. Jeszcze raz przypomnę, jeżeli dotrwałeś już do tego momentu, żeby napisać w komentarzu, jak się wideo prezentuje, jaka jest ta jakość, czy da się to oglądać, ponieważ nagrywam bezpośrednio z konsoli, nie mam, nie mam żadnych nagrywarek, a nie widziałem zbyt wielu polskich, bynajmniej yy, konsolowców tutaj właśnie, którzy prowadziliby kanał o tematyce Apexa. Czekamy na teammate'a. Niech się trochę chłopak podleczy.
Took out a cargo bot.
Kolejny kargobocik. Okej, może się przydać.
Barbecue here.
Zawsze te złote podnoszenia.
Going to phase.
No mają high grounda. Spróbujemy jakoś tego high grounda odbić.
Wylądujemy sobie tutaj, podleczymy się i,
Need to recharge my shields.
i zobaczymy, czy tu zostali, czy, czy poszli. Jest smoke jakiś. Ale nie widać, nie słychać. Mam wrażenie, że zeskoczyli gdzieś na dół, że pobiegli może gdzieś dalej. Trochę daleko jest mój teammate, boję się tutaj zeskoczyć samemu na, na dwóch, ponieważ pokazali, że potrafią coś, coś postrzelać.
One minute. Ring's not far.
Ale już mój teammate biegnie, możemy tu powoli schodzić na dół. Nie ma, pusto. Nie będę ich tu szukać, już polecę chyba dalej.
Less than thirty seconds. Ring's nearby.
O proszę, znaleźli się z inną drużyną, już się strzelają.
Enemy over there.
Szybkie third party, myślę, tutaj zrobimy. Mam nadzieję, że wyłapiemy jakiegoś killa, może dwa. Dobra, jeszcze kumpel uciekł sobie, to chyba dobijemy najpierw tego ziomeczka tutaj.
I downed an enemy. Reloading.
Potem zajmiemy się drugim, bo on pewnie się w tej chwili leczy.
Enemy.
Też ma high grounda, trzeba będzie troszkę go obić, zanim wejdę. O właśnie, chociażby pięćdziesiąt to już powinno wystarczyć. Dać mi tu jakieś większe szanse. No i pięknie.
Last member's down. One squad closer to winning. Two other squads remain.
Dwa inne składy tu zostały. Myślę, że oni, jako że ich nigdzie tu nie słychać w okolicy, bardziej zajęli sobie już miejsce w strefie.
Eyes are open though. We should go here. Placing a portal.
Pobiegniemy to sobie dookoła, na wszelki wypadek, jakby ktoś tam miał się na nas e, czaić przy wyjściu ze strefy.
Portal placed.
Żeby troszkę tu obiec. Już się tam strzelają na środku.
Target spotted.
To będzie ciężkie miejsce do odbicia. Najprawdopodobniej będziemy to musieli przeczekać, liczyć, że ta strefa stamtąd zniknie.
Hostile over there.
Został już ostatni skład i mają, mają tego high grounda, na którego możemy dostać się e, tylko balonem. A to będzie zbyt ryzykowne, żeby tak, tak gwałtownie się w nich wbijać, w szczególności nie znając ich pełnego wyposażenia. Jak tam jest jakieś Devotion albo jakiś Mastiff Peacekeeper, to bylibyśmy skończeni. Jest celownik, trójka, może troszkę damage'a na nich udałoby się nabić. Aczkolwiek nie widzę ich tam nigdzie. Możliwe, że zeskoczyli, zeskoczyli po luta albo się chowają. Ale nie chcę, nie chcę tu ryzykować, wolę to na, na spokojnie rozegrać, przeczekać troszkę. Zostawię sobie ten celownik ze sobą. Lecą, lecą chyba. Tak jest. Zeskoczyli po luta i poszli na balona. No mo- mogliśmy tam pobiec wcześniej na tego, na te, tego balona, ale, ale to za duże ryzyko troszkę. Nie chciałem ryzykować w ten sposób. No będziemy tak się z nimi tu obijać nawzajem, czekać na tą strefę.
Recharging my shields.
Może jeszcze nie, może dam się obić troszkę bardziej i tego Feniksa bym sobie załadował.
Patching myself up.
Już strefa idzie, trzeba się e, szykować powoli na wyjście, na zajęcie miejsca w tej nowej strefie, którą zaraz poznamy. To jest takie dobre miejsce. Będą mieli duży problem, żeby mnie tutaj trafić. O właśnie, leci te, te pociski przeciwnika lecą tutaj w ten dach, w te metalowe y, łączenie. No, trochę ich obiliśmy, teammate ma już tutaj rację, trzeba się zbierać, zajmować już lepszą pozycję.
Po drodze jeszcze otworzymy sobie ten zrzucik, może jakiś Kraber by się tutaj pojawił, to zawsze byłaby przyjemna taka opcja, żeby kogoś już na start wyeliminować. Nie, jest złoty plecak, już i ja, i, i G B jesteśmy w posiadaniu tych plecaków. Szkoda. Zauważył ich. Mhm. Ja bym tutaj został chyba w tym budynku. On powinien się długo trzymać w strefie. Myślę, że powinni zająć ten większy budynek obok nas, ale nie. Ale nie.
You're in their sights.
Nie da się tu usnąć niestety, zawsze zapominam. Przeskanujmy trochę, może ktoś tam się wychyli. Mają snajperki, troszkę go przyciągniemy. Gdyby mój teammate tu strzelał w tym czasie, to mógłby zadać sporo obrażeń. Zaczynam się bać powoli troszkę o amunicję na heavy, żeby na te końcowe strefy mieć bez, pe-, pewność taką, bezpieczeństwo, że ta amunicja mi się nie, sko-, nie skończy.
Enemy over there. Taking fire, brothers. Giving my shields a recharge.
Z R dziewięćdziesiąt dziewięć to już tutaj łatwo nie, nie będzie ich wyłapać na taki dystans. Gdyby na otwartym polu byli, to, to jeszcze tak, ale jak tak się kitrają gdzieś tam, że tylko głowa wystaje, to problematycznie. Dobra, weźmy chyba ten drugi budynek może. Myślę, czy tam się nie udać. I to zrobili też przeciwnicy. Zobaczmy, o, jest na dachu. I to jest, i to jest Devotion właśnie. To jest właśnie the Devotion. Zaledwie kilka kulek i po głowie oczywiście dostałem. Zmiotło mnie z planszy, ale może udałoby się tu podnieść.
Someone died today, but not me. Not me. Recharging my shields.
Dlaczego nas oni tutaj nie atakują, kiedy ja się leczę?
Patching myself up.
Ach, bo tutaj nasz y, teammate zabił już jednego, nie zwróciłem uwagi. Został ostatni przeciwnik, o ile się nie mylę. On tam pewnie siedzi na podniesieniu w tym kącie. Ja tam nie chcę jeszcze wchodzić, ponieważ go zaraz strefa stamtąd wyrzuci.
Already inside.
Nie będzie miał wyjścia, będzie musiał wyjść. Już tu poleciał G B za killem i dał radę. Mamy, mamy zwycięstwo, mamy wygraną. Jeżeli dotrwałeś do samego końca, to naprawdę Ci bardzo dziękuję. Jeszcze raz przypominam o komentarzu odnośnie y, jakości.
You are the Apex Champions.
To by było na razie na tyle. Trzymajcie się. Cześć.